Ludzie się zbierają, bardzo mnie to cieszy. Dajcie znać znajomym na fejsie, na Instagramie, na Messengerze, że tu się coś fajnego dzieje. Odwiedzajcie te stanowiska ludzi z pasją, którzy na was czekają. Niektórzy mają fajne konkursy, mają nagrody, jest popcorn, później będzie kiełbacha, będzie koncert, rozświetlimy, pokolorujemy Lewityn, będzie teatr ognia. Więc naprawdę będzie bieg i spacer rodzinny, symboliczny. Dla 200 osób mamy medale. Więc bardzo fajnie, jak pozbędziemy się tego wszystkiego, z czym żeśmy tutaj przyjechali i nie zostaniemy z niczym poza pięknymi zielonymi koszulkami.
Chciałabym przedstawić Fundację Idee Społeczne, FIDES, które objęły nas patronatem, kiedy byliśmy grupą nieformalną i chcę tylko powiedzieć, że one faktycznie pomagają pomagać. To jest organizacja, która od wielu lat działa w Łodzi, pomaga innym organizacjom przy wielkich projektach i na to również liczymy, współpracując z wami. Znamy się już od jakiegoś czasu, także bardzo serdecznie wam za to dziękujemy i czekamy na nowe projekty, a teraz może kilka słów.
Szanowni Państwo, nie tylko Fundacja Fides, Idee Społeczne organizuje i prowadzi projekty w Łodzi, ale również na terenie powiatu pabianickiego. Także serdecznie zapraszamy do naszych objętych pasją biedroneczek, seniorek, które na co dzień wyrabiają cudeńka i jednocześnie możecie je zobaczyć Państwo na naszym stoisku. Ja się bardzo cieszę, że mogliśmy współpracować przy powstawaniu Wilczej Paczki, bo współpracujemy z wieloma organizacjami, instytucjami, ale tak naprawdę to z takim przytupem rozpoczęła Wilcza Paczka jako pierwsza swoją działalność. Życzę Tobie, Małgosiu, i wszystkim dziewczynom z Wilczej Paczki i chłopakom takiej samej pasji i po prostu nieskończonych pomysłów, żeby się nigdy nie skończyło.
Bardzo dziękujemy. Ja tylko jeszcze dodam, że właśnie ta Fundacja Fides jest dla nas takim przykładem i wzorem do naśladowania.
Ogromne brawa.
Dziękujemy bardzo.
Drodzy Państwo, no i teraz na sam koniec zostaliśmy tutaj z rodzynkami. Ja tak sobie pozwolę na takie już luźniejszą atmosferę, ale to tak naprawdę atmosfera nie jest luźna, bo żyjemy w mieście, gdzie tak naprawdę taką ideę wsparcia, wychodzenia z kryzysu takiego, czy przy nadciągającej w najbliższym czasie konferencji wsparcia po wyjściu z udaru, przy wychodzeniu z udaru.
Tak.
Tutaj będziemy mówić o pasji, którą można zaangażować, żeby wychodzić z kryzysu psychicznego, dlatego że ten problem jest i chcemy jako od was, panowie, jako od patronów usłyszeć, jak wy się zapatrujecie właśnie na takie ruchy oddolne, co wy możecie nam jako organizacjom pozarządowym właśnie zaoferować, jakie wsparcie, bo przedstawiać was nie musimy. Jest prezydent, jest starosta. Teraz powiedzcie, co możecie nam organizacjom dać.
Dzień dobry Państwu. Nim powiem, co możemy zaoferować, pozwólcie, że przywitam wszystkich Państwa w to piękne, ciepłe sobotnie popołudnie na wyjątkowym wydarzeniu. Wyjątkowym wydarzeniu, czyli Festiwalu Pasji Pełnia Życia. Szanowni Państwo, festiwal ma charakter edukacyjny, ale oprócz tego wiem, że organizatorzy przygotowali szereg atrakcji, z których każdy na pewno coś dla siebie znajdzie. Ale głównym tematem jest oczywiście kryzys psychiczny. To dolegliwość, która obejmuje coraz większą liczbę Polaków. Ona na początku, tak jak to było powiedziane, przejawia się stanami lękowymi, z depresją, później nawet próbami samobójczymi, a w rezultacie też i może doprowadzić do samobójstwa. I nie wiem, czy Państwo wiecie, ale w ubiegłym roku zdiagnozowano 1 200 000 chorych Polaków na depresję, a ponad 5 tysięcy Polaków odebrało sobie życie w wyniku samobójstwa. Wśród nich prawie 160 młodych ludzi do 18 roku życia. Dlatego jest bardzo ważne, bardzo ważne, aby właśnie kryzysowi psychologicznemu zapobiegać. Zapobiegać, ale jeżeli już nas dopadnie, to potrafić z nim walczyć i go pokonywać. I właśnie tym celom służy ta niezwykle potrzebna i wyjątkowa dzisiejsza impreza, dzisiejsze wydarzenie, dzisiejszy festiwal. W jaki sposób pomagamy? No chociażby w taki sposób jak dzisiaj, kiedy samorządy i powiatowy, i miejski wspierają tych wspaniałych młodych ludzi, doceniając im ich inicjatywę i to dobrego, co robią dla społeczeństwa, no dla państwa, dla nas. Moja żona dzisiaj się wybierała, nie mogła, bo mówi, to jest bardzo dobra, bardzo dobra konferencja. W pewnym wieku, no może nie będę się już rozgadywał za bardzo, ale w pewnym wieku naprawdę młodzi, ale szczególnie starsi ludzie są bardzo podatni na tą depresję. Dlatego wszystkich bardzo serdecznie zachęcam do udziału w dzisiejszym wydarzeniu, w dzisiejszej konferencji i no, życzę Państwu dobrej zabawy i wielu dobrych informacji, dobrych wniosków, które na pewno wyciągniecie Państwo po dzisiejszym wydarzeniu. Wszystkiego dobrego.
Krzysztof Habura, starosta, cudowna deklaracja wsparcia takich inicjatyw od samorządu powiatowego, no i może też od miejskiego, ale tutaj już oddajemy głos Grzegorzowi Mackiewiczowi.
Witam Państwa bardzo serdecznie w naszym przepięknym Lewitynie. Przede wszystkim wielkie podziękowania dla Małgosi i dla Marcina.
Nie wiem, tak mi się nasuwa, bo Małgosię oczywiście Marcina znacie od dawna, Małgosię my znamy przynajmniej od zupełnie innej strony, ponieważ była jedną z twórców i wykonawców naszego remontu Centrum Miasta. Nie wiem, Małgosia, czy te przeżycia skłoniły cię do takiej refleksji? Po części pewnie tak.
Miała kryzys może potem.
I myślę, że po tym remoncie to nam wszystkim przyda się odrobina zajęcia się czymś innym i rozwijania swoich pasji, bo to rzeczywiście fantastyczny sposób na to, żeby się, no mówiąc wprost, wyluzować, tak, po kilku latach dosyć dużych stresów. Natomiast, <clears throat> drodzy Państwo, na pewno rozwiązania systemowe, które są w tym zakresie, chociażby powstające przy Pabianickim Centrum Psychiatrii, ten oddział młodzieżowy, przychodnie, to już jest moment, w którym mamy diagnozę i w którym najczęściej jest późno albo bardzo ciężko jest wyprowadzić osoby z depresji. I najważniejsze chyba w tym, co byśmy oczekiwali od fundacji, to jest wskazywanie i wyłapywanie tych osób, które możemy wcześniej zdiagnozować, które możemy poddać takiej delikatnej terapii, które już w momencie, kiedy pojawią się pierwsze sygnały, będą mogły właśnie w taki pozasystemowy wir pracy być włączone. Zresztą łączenie to właśnie z odnajdywaniem w sobie pasji, czyli uciekaniem od tych trudnych tematów i próbą resetowania się właśnie poprzez rozwijanie najróżniejszych pasji, czy to sportowych, czy to innych, jest fantastycznym pomysłem i myślę, że właśnie organizacje pozarządowe mają tutaj wiele do zaoferowania. Zresztą wiele z nich w Pabianicach powstaje, a że temat jest ważny, to też i nasza silna grupa, bo jest też pan wiceprezydent Marek Ryglewski z nami, jest również Iwona Marczak, która jest przewodniczącą Komisji Kultury, Oświaty i Sportu, bo to właśnie tam najwięcej pasji się rozwija. Myślę, że dobrze są i... To chyba znak, że trzeba kończyć. Dlatego słuchajcie, jeszcze raz, jeżeli mogę was prosić, wielkie brawa dla Małgosi i dla Marcina. Rozwijajcie to, rozwijajcie nas.
Jakie atrakcje przygotowano dla pabianiczan w ramach Festiwalu Pasji?
No, jak sama nazwa wskazuje, Festiwal Pasji, czyli muszą być pasje. Mamy ponad 20 stanowisk różnych, takich i sportowych, ale także jedno, które znajduje się na przykład za moimi plecami, gdzie klub eksploratorów pokazuje ludziom, jak szukać znalezisk w piasku i opowiadają o swoich działaniach archeologicznych. Mamy też osoby, które haftują, mamy chłopaków, którzy kochają szybkie samochody i drift, także Nordic Walking oczywiście. I pewnie coś jeszcze, o czym zapomniałem, bo jest tego tak dużo. Poza tym przygotowaliśmy też zupełnie inne atrakcje, czyli nie tylko te stoiska, ale mamy właśnie ognisko i grill, na którym pieczemy kiełbasy. Za chwilkę planujemy je rozdać. Oczywiście są panele dyskusyjne, które też uważam są bardzo dużą atrakcją i mamy fajnych gości. O godzinie 20 pokolorujemy Lewityn, czyli oświetlimy drzewa kilkunastoma kolorowymi lampami, a 20 po godzinie 20 po 8 wystartuje symboliczny spacer, bieg rodzinny wokół Lewityna jako jedna pętla. Na zakończenie przewidzieliśmy 15-minutowy teatr ognia, który będzie na boisku do beach soccera.
Czyli pasje to można powiedzieć idea tego wydarzenia dzisiejszego.
Tak, pasje to idea tego wydarzenia, pasje jako droga do zmiany, do walki z kryzysem psychicznym.
I nawet ten mały deszczyk, który tutaj skropił, nie przeszkodzi w realizacji tutaj tych dzisiejszych atrakcji.
Powinienem teraz powiedzieć, jaki deszczyk. Tak, faktycznie troszkę pokropiło, ale mam nadzieję, że to już za nami i rozkręcamy się i czekamy na mieszkańców, których jest coraz więcej.
Czynię również w pracy w szkole i to też W różnych funkcjach.
Skąd pomysł na organizację takiego wydarzenia, Festiwalu Pasji?
Jesteśmy organizatorem Fundacja Wilcza Paczka. Zajmujemy się, będziemy pomagać osobom w kryzysie psychicznym. Jak wiemy, ten kryzys psychiczny dotyka wielu osób i jednym z takich czynników, które są pomocne w wyjściu z tego kryzysu, jest oczywiście ta pasja. I chcemy, żeby ten dzień, ten festiwal był festiwalem właśnie tej pasji, tej radości, ale też taką chwilą refleksji na tym, co jest dla nas ważne, co jest dla nas dobre, co nam pomaga żyć w pełni. I o tym jest ten festiwal. Dlatego zaprosiliśmy tutaj gości wspaniałych na panel dyskusyjny, żeby jak najwięcej osób mogło o tym usłyszeć, żebyśmy nie żyli tylko takimi wynikami, sportem i tak dalej, ale żebyśmy też mogli chwilkę się nad tym zastanowić, tak, że ta pasja jest też dla
Sposób, niezależnie czy to jest od dzieciństwa, czy później,
niektórych ludzi czasem jedynym, co mają.
naszego rozwoju osobistego pasja zawsze odciśnie jakiś, nie chcę powiedzieć piętno, bo ono brzmi często negatywnie, że odciśnie swój znak.
I pozwala nam po prostu żyć w takiej w pełni, w głębi i to jest bardzo, bardzo ważne i kwestia tej psychologii, terapii jest no, niesamowicie ważna i dlatego każdy możliwy sposób, żeby o tym mówić, myślę, że ma znaczenie.
I ten znak fajnie jest wpisać też w rozwój swojej osobowości. Bardzo ładnie mówiliście o rozwoju osobowości, a my też pamiętajmy, że każdy kryzys ma ten obszar rozwojowy. Właśnie nawet się mówi o tym, że istnieje typ kryzysu rozwojowego, czyli jakby bez kryzysu nie ma
Kto uczestniczy w tych panelach dyskusyjnych? Z kim przeprowadzane są rozmowy?
Właśnie w tej chwili wypowiada się Aleksandra Urbańczyk-Olejarczyk, mistrzyni Europy, olimpijka z Rio de Janeiro.
kolejnego etapu życia, więc tutaj przypadkowo dzieciństwa na psychologię z większą siłą.
Za chwilkę obok niej dosłownie siedzi Marcin Józefaciuk, no niesamowity człowiek też, pedagog, nauczyciel iluś tam.
Gdybyście mieli powiedzieć, jakie są pasje sportu, bo też bardzo ważną rzecz powiedzieliście na początku naszej rozmowy, że i też to, co Michał, ty wcześniej wspominałeś, że niezależnie od tego, jaki jest wymiar oceny społecznej naszej pasji, najważniejsze, że my ją w sobie czujemy też, tak?
Także jest po prostu, też bardzo pięknie mówi o tej pasji, sam jest ultramaratończykiem. Także no, spotkanie prowadzi moja osobista mentorka, pani psycholog Aleksandra Stankiewicz, dzięki której właśnie założyłam tą fundację razem z moimi przyjaciółkami.
Czy to jest oczywiście na taką skalę i sukcesu, jak u was jest, no ale tak jak powiedzieliśmy, że każdy, jeśli robi coś, co mu w sercu gra i przynosi satysfakcję i przyjemność, to to jest pasja i też fajnie jest ją upubliczniać i o niej mówić.
I jeszcze tutaj oczywiście Michał Pietrzak, znany w Pabianicach nasz, który też tutaj w ramach fundacji nam bardzo pomaga w organizacji eventów. I tutaj a propos eventów też chcę Państwa od razu bardzo serdecznie zaprosić na pierwszą naszą konferencję, która odbędzie się w Kinie Tomi w drugiej połowie września, 23 bodajże.
Więc ja was teraz dopytuję o te pasje, które albo drzemią jeszcze, albo które są mniej znane też. No mogła pani powiedzieć jej opinię, skoro już nie jest proszę, ale też ludzi, których was otaczają.
Będziemy mówić o udarze, o tym, jak wyjść z kryzysu właśnie po udarze, kiedy budzimy się częściowo sparaliżowani i nie jesteśmy w stanie tak naprawdę podnieść szklanki.
Ja szczerze mówiąc nie mam czegoś takiego, bo jednak całe swoje życie poświęciłam pływaniu i kiedy byłam wyczynową pływaczką, no nie bardzo miałam czas w ogóle rozwijać jakiekolwiek inne pasje, bo to jednak jest 6-7 godzin treningu dziennie, wyjazdy, zawody.
I teraz no, jako fundacja chcemy zadawać to pytanie, jak wyjść z kryzysu psychicznego i na wszystkie możliwe sposoby chcemy po prostu znaleźć na to odpowiedź, tworzyć taką przestrzeń dla ludzi, żeby mogli, znaleźli wsparcie.
No nie ma czasu po prostu. Tak naprawdę dla mnie było przyjemnością, kiedy w tą niedzielę mogłam iść spokojnie, usiąść sobie na tamy, zjeść knajpie, wypić, popatrzeć, jak inni przechodzą
To ja jeszcze wrócę do tych rozmów. Będą jeszcze inni rozmówcy.
Tak, oczywiście będzie z nami jeszcze pani pedagog, fotograf, pani Katarzyna Siwka-Kwapisz.
się na miejsca nad prostą łodzi i troszkę odsapnąć, odpocząć, zregenerować, tak?
Będzie z nami jeszcze wspaniały, tutaj jest z nami tu KP Explorers, przedstawiciel naszych archeologów, odkrywców.
W tym momencie mam zupełnie inną rolę, bo oprócz tego, że Próbuję zarazić pasją do pływania swoich małych podopiecznych i to tak naprawdę cały czas we mnie drzemie najmocniej.
Będzie jeszcze Weronika Borowiec, będzie omówiła o pasji, jaką jest śpiewanie.
No to takie, teraz 100% uwagi to jednak moje potomstwo.
I chyba nikogo nie pominęłam, a jeśli pominęłam, to bardzo przepraszam, <laughs> ale myślę, że to jeszcze te osoby przed nami.
<laughs> Moje potomstwo, mam dwójkę małych jeszcze dzieci i oni w tym momencie zabierają 99% mojego czasu.
Czyli można stwierdzić i wywnioskować i przyznać, pasja jest jednym źródłem na wyjście, pokonanie jakiegoś kryzysu.
No to też naturalnie, że mogą być pasją dla mamy, która z takim zachwytem opowiada o nich też.
Tak, oczywiście. Sama też z własnego przykładu wiem, że ta pasja nieraz pomogła mi przejść przez trudne momenty w życiu.
Wiesz co, jeśli o mnie chodzi, ja mam naprawdę bardzo dużo pasji ze względu na to, że
I wiem, że ludzie się czasami boją albo wstydzą.
odkryłem u siebie po długim czasie takie ADHD, że muszę ciągle coś robić, nie?
A właśnie tym festiwalem chcemy pokazać, żeby ludzie wyszli z tego domu, żeby się zainteresowali, spojrzeli, że to jest na wyciągnięcie ręki, że to często jest bezpłatne albo nie takie trudne.
A tak więc moją pasją od maleńkości jest japońska animacja i manga, tak więc to nigdy nie zniknęło, gdzieś w pewnym momencie się ukryło, ale ciągle.
I właśnie dlatego ta impreza jest tak naprawdę, żeby mogli się zaprezentować nasi lokalni tutaj działacze, którzy z wielkim zaangażowaniem, chociaż trochę
Ach, to jest ten element, o którym mówiłeś, że mogą nam coś przypomnieć czasami młodych
Tak.
pogoda nam pokrzyżowała plany, przygotowali tutaj naprawdę wiele atrakcji, więc mam nadzieję, że jeszcze wszyscy skorzystają.
I teraz to wraca. Moją pasją jest poznawanie ludzi, a raczej tak naprawdę kontakt z ludźmi. Tak więc ludzie są moją pasją. I dodatkowo dowiadywanie się o wielu rzeczach.
To jeszcze słowo o Fundacji Wilcza Paczka, gdzie można Was znaleźć, ile osób należy i tak na dobrą sprawę, jak do Was dotrzeć i porozmawiać.
Właśnie bardzo kocham i uwielbiam języki, które nie są pisane skryptem łacińskim. Tak więc wszystkie od staroegipskiego poprzez grekę, japoński, ukraiński, wszystkie starałem się w jakiś minimalnym stopniu poznać, bo lubiłem takie kodowanie.
Wilczą Paczkę na razie tworzą kobiety, natomiast również dołączają do nas powoli mężczyźni. Znaczy wszyscy jesteśmy tak naprawdę jedną wielką paczką, bo i Marcin Krebs, i tutaj wszyscy moi przyjaciele, wszystkie osoby, które nam tutaj pomagają, to są właśnie w naszej paczce.
Tak więc zawsze gdzieś tam poznawanie czegoś nowego, czegoś, co nie jest standardowe, to jest moją pasją i później też przekazywanie tych rzeczy, tych języków.
Już mnie kilka osób pytało, jak dołączyć do nas. Nasza strona internetowa jest w trakcie tworzenia, także na pewno będziemy tworzyć formularze takie, żeby można było się do nas zgłosić.
No i ja też tak trochę tutaj popłaszczyłem widzę, że tatuaże.
Będziemy tworzyć różne wydarzenia, różne akcje, także wtedy na pewno będzie bardzo łatwy dostęp do nas.
Znaczy te tatuaże nie do końca są moją pasją ze względu na to, że to kogoś innego była to pasja, żeby mi to zrobić, ale
Czyli czekamy na informacje.
Tak, mamy na razie stronę internetową, fanpage'a, natomiast można się z nami skontaktować na razie przez Facebooka.
są odzwierciedleniem wielu, wielu rzeczy, które przeszedłem w swoim życiu, czy też ewentualnie te wszystkie pasje gdzieś są
Czy impreza będzie cykliczna?
Ja bym
Czy będziecie
odzwierciedlone, tak jak minionki, czy małpo gruzińską, napis japońską, napis chińską, to wszystko jest związane, że tak powiem, i spójne z tym, co robiłem i z tym, co chcę robić.
bardzo chciała, bo to jest taki wdzięczny temat i taki naprawdę ważny dla osoby, która też biega i uprawia różne pasje, sporty. To jest to dla mnie bardzo ważne i mam nadzieję, że uda się co roku jeszcze coraz bardziej ulepszać tą imprezę i żeby też mogły te osoby, nasi lokalni tutaj pasjonaci, żeby mogli się też pokazać, bo to też jest fajne, że nie tylko same aktywności fizyczne, ale też rzeźbiarstwo, malarstwo, o właśnie odkrywcy, archeolodzy, że takie niszowe też tematy można tutaj pokazać.
Słuchajcie, ja nawet nie wiem, jak można pomieścić tyle różnych emocji pozytywnych, o których opowiadacie, w jednej osobie. To też jest ważna ale każdy z was ma ogrom i ten wachlarz dzielenia się. I myślę, że w ogóle moglibyśmy nagrać film, taki wiecie, film o pasjach albo serial o pasjach i każda
Czyli czekamy na kolejne Wasze przedsięwzięcia.
Czekamy, dziękuję.
z postaci.
Odnajdą balladę z powrotem. Dobra, już, uwaga.
Tutaj tak nad ogniem.
Chyba w burzy żyłach naszą krew. Kto dziś nie pije, ten popełnia straszny grzech, tego w życiu spotka gniew. Gloria, alleluja, piwko w kuflach się buja. Gloria, alleluja, złoty nektar w gardło leje. Gloria, alleluja, złoty nektar w gardło lej.
Nie ma keczupu, jest musztarda. Dobra,
Może mieć przed sobą pieśń, przed nim cały świat.
Dziękujemy pięknie za to, że podzieliliście się z nami naszą pasją, za to, że odkryliście wszystko pod Zamkową, co było do odkrycia. No, nie mówmy tego, bo nas znowu tramwaj zlikwidują. Może trochę, bo ja mam wrażenie, że tak, ale wiesz, przedstaw się tutaj Pabianiczanom. Ja myślę, że to nie jest konieczne, ale zapraszam.
Wszyscy rączki do góry! Ja nie słyszę was! No dobrze widzę! Sypa flaszka, pistolet! Do Moskwy Martin bilet! Witaj rytmie poszło!
Здравствуй, Паша, хорошо.
Oj, хорошо! Польсkie piwo, ruska wódka. Polska żynka, ruska wódka. Rudy złoty na wiatr. Jutro będzie napad na lewitę. Raz, dwa, trzy, cztery, banda! Banda! Prawy czas! Dawaj banda! Banda! Moja banda! Lepsze pieśń! To pieska laka! Banda! Prawy czas! Dawaj banda! Banda! Moja banda! Lepsze pieśń! To pieska laka! Solo! Ja pociągiem do ciebie. Proszę. Znaj dziewczyny we Lwowie. No ja to inny umysł zna. Dziewczyny z bajecznych snów. Oczy tak piękny brat słów. Pociąg wagon coupé. Są gości z dużą P. Stawia etylowy drink. Im dalej jechać do Chin. Dziewczyna czeka na mnie. Z uśmiechem do mnie.